Szanowni Państwo, przed nami już drugie Forum Ludzie na Produkcji, które pozwala na wymianę doświadczeń między różnymi firmami, różnymi gałęziami przemysłu, które jednak posiadają zwykle te same produkcyjne wyzwania. Będę miała przyjemność wziąć udział w dyskusji panelowej i zapraszam Państwa na nią serdecznie. Tam porozmawiamy o tym, jak pracować z kadrą średniego szczebla, żeby mieć zmotywowaną załogę na liniach produkcyjnych. Zwrócę Państwa szczególną uwagę na to, jak ważne jest budowanie kultury przywódczej wśród osób, które zarządzają bezpośrednio naszymi zespołami na produkcji. Tych osób, które muszą osiągać coraz bardziej ambitne cele wydajnościowe, być jednocześnie twarzą zarządu, rozwiązywać nieraz złożone problemy w zespole, no i przede wszystkim dobrze się komunikować. Istnieją liczne narzędzia, o których będę opowiadać, a które pomagają osiągać w tym sukces. To jest role modeling, fizyczna obecność liderów z każdego szczebla organizacji na liniach produkcyjnych, przemyślane nagradzanie, cieszenie się ze wspólnych sukcesów, inspirująca komunikacja strategii firmy, no i oczywiście jasne jej przełożenie na plany każdego z zespołów produkcyjnych, a nawet być może na plany każdego pracownika na linii. I będę chciała Państwa przekonać, że jeżeli chcemy zbudować tak bardzo zaangażowaną organizację, to zmiana jest konieczna od samej góry i będzie się zaczynała od zarządu i będzie to miało największy wpływ na pozostałe osoby, które zarządzają naszymi zespołami już na liniach. Do zobaczenia podczas drugiego Forum Ludzie na Produkcji w dniach siódmego ósmego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku, a więc już niedługo w Warszawie. Nie mogę się doczekać i serdecznie Państwa zapraszam.